Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Z racji tego, że nadchodzą wakacje, chciałbym pokazać Wam, jak poprawnie umyć rower ze współpracą od Bike by SG. Przetestujemy to na moim rowerze, czyli Scott Gambler 920, który jest na sprzętach między innymi amortyzacji RockShoxa, hamulcach Magura MT7 i tak dalej. Kolejnym preparatem mamy płyn do czyszczenia roweru, który idealnie sprawuje się do usuwania wszelkiego rodzaju brudu, pyłu, błota i tak dalej. A żeby dobrze wyczyścić napęd, mamy tutaj pędzelek, który jest z bardzo, bardzo wysokiej jakości, jest z miękkiego włosia, który idealnie sprawdzi się nam w czyszczeniu łańcucha, napędu czy przerzutki. Dalej mamy mikrofibrę koloru żółtego, która idealnie sprawuje się do wypolerowania ramy naszego roweru oraz kolejna mikrofibra jest do osuszenia naszych części, komponentów i między innymi ramy. Oczywiście to nie jest koniec wszystkich preparatów od Bike'a. Posiadamy również dressing do opon oraz preparat do czyszczenia napędu, który w dzisiejszym odcinku się nam nie przyda, lecz warto wejść na stronę Bike by SG i jeśli ktoś chce, zapraszam do wyposażenia się w różne preparaty. Jesteśmy już w miejscu, gdzie będziemy myć rower. Zaczniemy od namoczenia zwykłą wodą. I pierwszym krokiem, aby umyć rower, jest nałożenie płynu do czyszczenia roweru.
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second.
Gdy już założyliśmy preparat, możemy odczekać parę chwil i zacząć go opłukać wodą.
I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you
Opłukaliśmy preparat, możemy przejść do nabłyszczania ramy.
Dzięki współpracy od Bike by SG, jak widzicie, rower wygląda idealnie czysty oraz już dalej możemy jeździć w trasach czystym rowerem, gdzie na pewno kobiety będą się oglądać.